Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona. I prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. Wcześniej nie mogła, bo dręczyła ją gorączka, trawiła ją wysoka gorączka. Zaraz do tego wrócimy. A o zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. I dalej czytamy, także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że on jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne. To było bardzo wcześnie rano, bardzo wcześnie rano. A tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Zobaczcie, że Jezus się nie męczy. Jezus nie, nie powiedział do uczniów, do Piotra, który powiedział mu o swojej teściowej: Piotrze, dopiero co wyrzuciłem złego ducha w synagodze. Daj mi odpocząć. Daj mi coś zjeść, ja się położę spać i za chwilę, no i za chwilę może ją uzdrowię, ale daj mi, daj mi, na, daj mi trochę wytchnienia, nie? Jezus tak nie robi. Dlaczego? Bo jest zdrowy. Zobaczcie, co się dzieje po tym, jak Jezus uzdrawia teściową Piotra. Natychmiast została uzdrowiona, wstała i usługiwała im. Łukasz chce nam pokazać, że nie potrafimy widzieć drugiego człowieka, bo jesteśmy chorzy. Chory człowiek widzi tylko siebie, swoje problemy. Na co jesteśmy chorzy? Na egoizm, zazdrość, gniew, złość, nieprzebaczenie, na różnego rodzaju lęki. Na to jesteśmy chorzy. I I te nasze choroby nie pozwalają nam służyć drugiemu człowiekowi. Nie pozwalają nam często zobaczyć drugiego człowieka, potrzebę drugiego człowieka. Na szczęście uczniowie z Piotrem pewnie na czele widzą nie tylko siebie, ale widzą także teściową. Trzeba jej pomóc. Jak jej nie pomożemy, to może nawet nie będziemy mogli być w tym domu. Nie będziemy mogli zająć się tą posługą, którą, do której Bóg nas powołuje. Więc zajmijmy się ludźmi, którzy są obok nas. Ale żeby zająć się drugim człowiekiem, najpierw ty musisz być zdrowy. A zdrowym stajemy się, zdrowymi stajemy się przy Jezusie. Bo Jezus nie jest chory, jest zdrowy. On nie szuka siebie. Zobaczcie, że wtedy, kiedy go znaleźli tam na miejscu pustynnym, mógłby zostać z nimi i mógłby doświadczać od nich chwały. Ja wam teraz pouzdrawiałem chorych, to teraz wy będziecie mnie chwalić, przynosić jakieś pieniądze, jakieś, jakieś dobre rzeczy będziecie mi czynić, będziecie mnie chwalić. Nie, ja tego nie chcę. Idę dalej, ponieważ widzę, że inni też są chorzy. Potrzebuję uzdr- potrzebują uzdrowienia, ale nie tylko fizycznego. Bo zobaczcie, Jezus nie tylko fizycznie uzdrawia, ale uzdrawia też w sposób duchowy. Wiele demonów wyrzucił, które z krzykiem wychodziły. On chce uzdrowić człowieka całościowo, holistycznie. Ale sam nie jest, nie jest chory. Potem oczywiście weźmie na siebie te wszystkie choroby i będzie cierpiał na krzyżu. Ale zobaczcie, nawet wtedy, kiedy będzie cierpiał, to nadal będzie zdrowy, bo nie będzie szukał siebie. Będzie cały czas trzeźwo myślał. Bądźcie trzeźwi, trzeźwymi, bo diabeł, jak lew ryczący, krąży, żeby kogoś pożreć. Bądźcie trzeźwymi. Człowiek chory nie jest trzeźwy. Człowiek chory myśli tylko o sobie. Szczególnie jeszcze taki z wysoką gorączką, która cię trawi tam od środka. I nie jesteś w stanie być dla innych. Jesteś ciężarem dla innych. Jesteś często nie do zniesienia. Mało tego, inni nie są w stanie mnie znosić, bo sami są chorzy.
Więc naprawdę musimy mieć Jezusa w domu. Jezus musi do nas przyjść. My musimy zrobić wszystko, żeby Go znaleźć, żeby Go spotkać, żeby Go zaprosić do swojego domu i żeby On leczył nas, tak, żebyśmy my mogli służyć innym. Jak sprawdzić, czy, czy jestem zdrowy? No zobacz, czy służysz innym. Za darmo, nie za pieniądze, nie za pochwały. Bo my często chcielibyśmy służyć, ale za coś. Za pochwałę, za wywyższenie, za pieniądze, za jakieś profity. Jak tego nie otrzymuję, to nie służę. I często też nie ma komu ewangelizować, nie ma komu wyjść na, na ulicę i głosić. No bo co z tego będę miał? Jestem księdzem, z siostrą zakonną, no to chyba raczej powinienem to zrobić. Często tego nie robię, no bo mam inne, yy, yy, inne rzeczy do zrobienia w tym czasie, nie? Oczywiście ja teraz daję przykład. Ja nie jestem księdzem ani siostrą zakonną, to jest tylko przykład. I no kto wyjdzie z kościoła i będzie szukał tych chorych ludzi, którzy dzisiaj chorują na, na taką obojętność religijną. Indyferentyzm to się nazywa. Nie obchodzi mnie to, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje. W ogóle obcy mnie nie obchodzą. Obchodzi mnie moja rodzina, moja praca, moje zdrowie, moja szkoła, mój dom, moje środowisko. A coś innego, ktoś inny, to mnie nie obchodzi. Dlaczego? Bo jesteś chory. Bo masz w sobie jakąś gorączkę. I teraz jak Jezus, pozwólmy w ogóle wyjść Jezusowi do innych, przyjść Jezusowi do innych. Przecież Szymon mógłby Jezusa do swojego domu nie przyprowadzać. Spotykać się z Jezusem tylko w synagodze. Jezusie, w synagodze możemy się spotykać, w kościele, ale nie w domu. Do domu cię nie wpuszczę. I tylko przez godzinę w kościele. A po wyjściu z kościoła to już nie gadam o tobie, nie przyznaję się do ciebie, nie modlę się do, cie, do, cie, do ciebie na głos przy wszystkich. Ostatnio miałem taką ewangelizację dwóch młodych chłopaków. Nie było w stanie przyjąć Jezusa publicznie na głos, więc wyznawali Go w myślach. A możemy to zrobić w myślach? No, na pierwszy dzień to możecie, ale później to, panowie, to trzeba się przyznać do Jezusa publicznie, ustami wyznać, a nie w swoich myślach tylko powtarzać słowa modlitwy. I jeszcze w sercu uwierzyć, tam głęboko.
No, to było trudne. No ale pierwszy kroczek, tak, żeby iść ku uzdrowieniu, a nie siedzieć albo starać się być zdrowym. Ja się będę teraz starał być lepszym. To staraj się nadal. Nie dasz rady tego zrobić, jeśli się tylko starasz. Ty musisz spotkać się z Jezusem dziś. Musisz. My nie lubimy tego słowa muszę. Kto nie lubi słowa muszę? No ci, którzy są chorzy na egoizm. Ja muszę? Tak, musisz wierzyć. Jeśli nie będziesz wierzył, to nie masz życia. Jeśli nie, nie będziesz wierzył Bogu, to nie masz życia. Musisz wierzyć. Tak samo jak musisz oddychać, musisz jeść, musisz pić, musisz spać, musisz się modlić, musisz uwierzyć, musisz się dać przyprowadzić do Jezusa, musisz wyjść i przyprowadzać innych do Jezusa. Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę, powiedział Jezus. Muszę, bo to jest moja misja. Po to się narodziłem, po to przyszedłem na ten świat. Ja muszę. Dlaczego? Bo jestem zdrowy. A dzisiaj ja mogę, nie mów do mnie muszę, bo to mnie tak, tak mnie zamyka, taki, tak mnie powstrzymuje, tak mnie zniechęca to słowo muszę. Musi to na Rusi, a Polska leży koło Rusi, też musi, nie? Tak się, tak się kiedyś mówiło. Nie mów tak do mnie. Jeśli tak myślisz, tak mówisz, to znaczy, że jesteś chory na swoją chorobę. Jakaś gorączka cię dręczy i trawi. Wysoka gorączka i ona nie pozwala ci wypełnić twojej misji. No i co? I nic nie robisz. Leżysz i kwiczysz. I myślisz tylko o sobie. O tym, że cierpisz, że, że wszyscy cię zostawili, że jesteś sam, że nawet Bóg się odwrócił do ciebie plecami, a w ogóle to go nie ma, nie? <laughs> Tak myślą ludzie chorzy. Ostatnio spotkałem pewną młodzież, która mówi, po jednym dniu już mam dosyć szkoły. Co? Po jednym dniu? Tak, po jednym dniu już mam dosyć szkoły. To ty się nawróć, zmień myślenie. Ale jak? No powiedz sobie, dość, przestań, przestań kobieto wymyślać sobie różne jakieś tam wymówki. Musisz to zrobić. Szkoła jest przymusem, musisz to zrobić. Jeśli tego nie zrobisz, będziesz głupia, no. A chcesz przecież być mądra, nie?
Hmm. A to nie jest takie proste. No właśnie, to nie jest takie proste. Bez Jezusa jest to nieosiągalne, bo to On leczy nasze choroby. I to natychmiast. On nie mówi, słuchaj, wiesz co, jutro ci pomogę, bo dzisiaj jestem zmęczony. Nie, natychmiast to zrobi, tylko do Jezusa trzeba umieć, umieć podejść. Bez wiary do Niego nie podchodź. Bez wiary do Niego nie podchodź. A co to znaczy mieć wiarę? To znaczy najpierw usiądź i słuchaj, co On chce ci powiedzieć. A przez to, jak się już tak nasłuchasz, to zaczniesz wierzyć. Chyba że jesteś tak oporny, tak chory, że nie chcesz uwierzyć. Po prostu podjąłeś, podjęłaś decyzję, że nie, nie uwierzę, bo nie chcę. No to wtedy nie da ci się pomóc, bo ty nie chcesz. Chyba że powiesz, ale ja bym chciał chcieć. A to wielokrotnie tak miałem na modlitwie. Ktoś mówi, nie chcę, a chciałbyś chcieć? Chciałbym chcieć. No to pomódlmy się o to chcenie. Panie Boże, Duchu Święty, przyjdź i daj temu człowiekowi to chcenie. Chcesz? Chcę. No to teraz zróbmy to, do czego jesteśmy powołani. Wyznajmy wiarę w Niego, przyjmijmy Go, przeprośmy Go za nasze grzechy i poprośmy Go o to, żeby nas prowadził. Okej. No i człowiek mówi, tak się poczułem lżej, tak mi lepiej. Widzisz? Gorączka zaczyna odchodzić. Ale jest jeszcze wiele odmian tych, tej gorączki. Ona w nas i ona ma jeszcze tą tendencję do powrotu. Że ta gorączka lubi do nas wracać i nas tak, tak, tak zatrzymywać na sobie, że wtedy patrzymy tylko na swój nos. A jak patrzę na swój nos, to was nie widzę. O, dobra. <laughs> Żeby mi tak nie zostało, nie? Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.